Kurwa. Cześć, z tej strony Anton, witam na kanale AntonLite. Dzisiaj kolejna modyfikacja bardzo ciekawa, która może aspirować do kategorii mod roku, tak więc umieszczam ją również na tej liście, w tej serii u mnie na kanale. Modyfikacja nazywa się Addable Triggers i całkiem niedawno zawitała na ModHubie. Autorem tej modyfikacji jest Farmer 5 Tom. Waży niecałe 3 mega, jest dostępna na PC i na konsolę. Tak więc czym są Addable Triggers? Addable Triggers, czyli dodawane triggery. Tak więc jeżeli miałeś kiedyś na swoim gospodarstwie puste, jakieś niedostępne budynki, a mimo to chciałeś z nich korzystać, to po prostu nie mogłeś. To właśnie w takim przypadku możesz użyć modyfikacji dodawane triggery. Modyfikacja ta to w sumie zestaw triggerów z różnymi funkcjami, takimi jakie istnieją w Farming Simulator. Każdy trigger kosztuje jedyne 5000. Przejdźmy do praktycznego zastosowania. Znajdujemy się na fajnej mapie, oczywiście Kolonia, wszyscy rozpoznają tę mapę. Dodatkowe triggery znajdziemy w zakładce budowy w różnych miejscach, między innymi, nie wiem czy w shopach chyba nie, ale w silosach znajdziemy bardzo ciekawe triggery. Na przykład trigger strych na siano. Nie wiem, czy już widzicie, o co tutaj chodzi. Po prostu mamy już gotowe triggery, jeszcze ładnie zobrazowane i wystarczy teraz przystawić taki trigger gdzieś do jakiejś ściany. To akurat wcześniej tu próbowałem, ale ten budynek jest trochę za niski, tak więc trochę to dziwnie wygląda, ale dobra, tu jeszcze wciskamy sobie V. O, powiedzmy coś takiego. Jeszcze nie wiem, czy to dobrze wygląda, będę musiał się obrócić. A, dobrze wygląda, tak więc nie będzie tutaj. Jest po prostu to troszeczkę za niskie. Za niski ten budynek, ale sobie po prostu stawiamy. No i po prostu w tym momencie mamy tutaj dodatkowe triggery. Tutaj się wysypuje trawę, tutaj uzyskuje się siano. To nawet w sumie prawie by pasowało, gdyby ten budynek był odrobinę wyższy. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze takie oznaczenie. Co to oznacza, tak? Co to jest za budynek, jeżeli byśmy mieli problemy z rozpoznaniem takiego budynku. W tej kategorii znajdziemy również dosyć fajną rzecz, a mianowicie standard już Farming Simulator 22, czyli triggery już gotowe na belki. Czyli na przykład jeżeli mamy gdzieś na gospodarstwie budynek, który nie możemy w ogóle otworzyć, nie możemy tam w ogóle wejść, albo na przykład tak jak tutaj stodołę, to może zrobić w taki sposób, że weźmiemy sobie, wstawimy go tak. Teraz muszę dobrze pomyśleć i wciskamy sobie V, pyk. Tylko że nie wiem, czy to czasami nie poleciało. W każdym razie teoretycznie, jak sobie tu otworzymy drzwi, To belki, które będziemy wrzucali, to jest magazyn belek. Wrzucać będziemy tutaj, one będą nam się ładnie automatycznie układały. Teraz jest magazyn pusty, tak więc nie można tutaj nic zarządzać, ale tutaj by było okno zarządzania. Mam nadzieję, że już rozumiecie pomysł na tą modyfikację i ona jest w swojej prostocie genialna, ponieważ akurat tutaj znajdujemy się na świetnej mapie, gdzie mamy te budynki ładnie ogarnięte, ale często mamy taką sytuację, że na gospodarstwie mamy takie zawali drogi, że stoją budynki, które nie mają w ogóle żadnej funkcji, nie można ich otworzyć, to wówczas można przystawić sobie po prostu taki trigger i po prostu ten budynek ma już jakąś funkcję. Jeżeli chcecie postawić sobie własny warsztat na gospodarstwie, nic prostszego, po prostu wybieracie sobie tutaj narzędzia bodajże i możecie sobie nawet na środku postawić gdzieś koło domu, czy na przykład o tutaj powiedzmy warsztat, ewentualnie wepchnąć go do środka. Tylko pamiętajcie, żeby ten trigger był cały czas na ziemi, żeby on nie latał, jak będzie pływał sobie, będzie w powietrzu, no to tam nie będzie za bardzo to chciało działać. Powiedzmy, że tutaj sobie, o, wstawimy ten trigger, tu jeszcze ładnie nam trawę tam wyczyściło i w związku z tym możemy sobie wziąć ten ciągnik i po prostu wjechać i od razu sobie naprawić. Oczywiście możecie tutaj dodać jakiś budynek, jakiś warsztat, tych budynków jest mnóstwo, tak więc możecie sobie własne gospodarstwo urządzić praktycznie od zera, mając komplet kilku takich triggerów i jakiś placeable, jakichś budynków. Tego jest dosyć dużo na ModHubie, na różnych stronkach, tak więc widzicie, tutaj już następne zachowanie, następne zastosowanie tej modyfikacji. Przejdźmy sobie dalej, ponieważ tutaj oprócz tych podstawowych jakichś silosów, w zbiornikach nic, w narzędziach nie ma, w domkach nie ma, ale tutaj są wszystkie podstawowe produkcje. Proszę bardzo, wszystkie podstawowe triggery do produkcji. Mamy piekarnię, mamy cieśle i na przykład mleczarnię. Na tej mapie, z tego co ja kojarzę, jest mleczarnia. Zaraz ją sprawdzimy. Ja ją chyba już nawet kupiłem. Kupiłem właśnie ją po to, żeby pokazać wam, że jeżeli są czasami na mapach sprzedawanie na przykład mleka poprzez budynek produkcyjny, to jeżeli go kupimy, tak jak w tym przypadku, no to ja już teoretycznie tego mleka tutaj za bardzo nie mogę sprzedawać w tym budynku, ponieważ jest to tylko i wyłącznie ta mleczarnia, to już jest tylko i wyłącznie jak gdyby element mojej produkcji, czyli teoretycznie jest tutaj na liście, tu akurat na targu można jeszcze sobie sprzedawać, ale tutaj niby jest na liście, ale tak naprawdę to jest mój już budynek, ponieważ ja go kupiłem i on jest tutaj pusty. Tak więc w takiej sytuacji mamy już budynek, fajna lokalizacja, to po prostu wystarczy ewentualnie, jeżeli chcemy drugą taką fabrykę sobie postawić, mleczarnię, to możemy sobie zrobić to w taki sposób, że stawiamy tutaj produkcję i tylko i wyłącznie 5000 nas to będzie kosztowało, czyli sobie stawiamy tutaj mleczarnię, tak? Obok. Czyli tak więc mamy, nie musimy kupować tego budynku, tylko sobie stawiamy tutaj mleczarnię, tylko że co? Ten teren nie należy do ciebie. Tak więc najpierw musimy kupić ten teren, kupujemy sobie ten teren i teraz w tym momencie możemy tutaj sobie z powrotem wracać i postawić tą produkcję. Czyli z jednej strony możemy sobie tutaj postawić mleczarnię. Zachodzi na drugi obiekt, to wciskamy po prostu V i sobie stawiamy drugą mleczarnię. Ewentualnie, i tutaj jest jako punkt sprzedaży, ewentualnie kiedy już to kupiliście, możecie po prostu sobie tutaj dodać, gdzie to jest, punkt skupu. I wtedy mamy tutaj ten punkt skupu, tylko nie wiem, czy on jest, mi się wydaje, już nie pamiętam, czy on jest do wszystkich produkcji. Wydaje mi się, że też jest do produkcji, bo widzę, że to jajka, tak więc i mleko też chyba będzie. Powinno być przynajmniej. Chociaż nie jestem do końca pewien, bo widzę, że tu jest stacja wszystkich rzeczy, ale nie wiem, czy tutaj mleko, ewentualnie tutaj. Nie, tutaj wszystkie zboża. Ale zobaczymy, czy tu jest... Jest mleko. Nie zobaczyłem tego po prostu. No to po prostu postawić sobie może taki trigger. No nie wiem. Tutaj. Powiedzmy, o, z tej strony. O, powiedzmy tutaj. Tylko sobie oczywiście wciskamy jeszcze V. I mamy dodatkowy punkt skupu. Mamy dodatkową fabryczkę, jak gdyby. Dodatkowy punkt skupu. I to jest fajne. Oczywiście możemy sobie to wszystko ponazywać, nie wiem, mleczarnia Antona, czy no nie wiem, jak to tam, jak to sobie byście chcieli nazwać. Tutaj możemy sobie zmienić nazwę, na przykład tylko mleczarnia, na przykład, czy tam mleko Wita. Zmieniamy sobie nazwę i już w tym momencie, kiedy idziemy do menu ze sprzedażą, to oczywiście mamy mlekowite, tak? Mamy tutaj drugą mleczarnię, którą postawiłem, choć teraz już nawet nie wiem, która to jest która. Jak widzicie, ceny są różne, różnią się. Im więcej tych punktów sprzedaży mamy, tym mamy większe prawdopodobieństwo, że jakąś fajniejszą cenę znajdziemy. Tak więc mam nadzieję, że rozumiecie, jak fajnie to tutaj można sobie zorganizować. Następny przykład, który na tej mapie, akurat na tej mapie jest wybitnie fajny pod tym względem, jest na przykład pole numer 34.
Tutaj znajduje się taki fajny wiatrak. On jest 19 był i tutaj 22. Jest naprawdę bardzo fajny taki stary wiatrak. I oczywiście można sobie kupić pole dookoła i można wykorzystać ten budynek, który w tym momencie jest tylko dekoracją, ale on może mieć przecież funkcję i nie musimy skazywać go tylko i wyłącznie na rolę dekoracji. Tak więc wybieramy sobie, powiedzmy tak, nie wiem, czy w zwierzętach mamy jeszcze, nie. Dobra, w produkcji i sobie tak wybieramy, co to będzie. Piekarnię oczywiście nie. Szukamy sobie młyn zbożowy. Fajnie. I ten młyn zbożowy sobie po prostu wstawiamy go, próbujemy gdzieś to tak postawić, żebyśmy później w odpowiednim miejscu nam się to zespawnowało. Czyli najprawdopodobniej tutaj, o, w tym miejscu postawię sobie, żeby tutaj wysypywać. Natomiast, o, tak jeszcze bym to zrobił. O, coś takiego. Teren mi się tutaj wyrównał troszkę. Tak więc tu jeszcze taki troszeczkę nierówny jest teren, należałoby wcześniej go chyba wyrównać. Tak więc widzicie, o co chodzi, przyjeżdżam sobie ze zbożem. Tu oczywiście można jeszcze ładniej to wkomponować, ten trigger jakoś zamaskować go drzewkami i tak dalej, te drzewko jedno usunąć. I widzicie, wysypuję sobie, idę sobie tutaj, cyk. Dobra, wyszedłem. Aha, ja tak wszedłem, a tu jest, o właśnie, nie wiem, czy widzicie, jest tutaj jeszcze ten wskaźnik, tylko że teraz będę musiał wchodzić i do tego, i do tego. No i mamy tutaj podstawowy młyn, tak więc tak to fajnie. Z drugiej strony na przykład można, jeżeli chcecie, to możecie po prostu ten młyn wykorzystać jako, niekoniecznie jako ozdobę, ale na przykład jako punkt sprzedaży i tutaj sobie wziąć, wstawić punkt skupu i wtedy to jest taki, no akurat to jest troszeczkę za dużo, za duży, bo akurat tu mamy taką klapę, no więc będzie ciężko, ale mam nadzieję, że to jest tylko i wyłącznie przykład, który mówi, jak można wykorzystywać tego typu rzeczy. Oczywiście można by tutaj troszeczkę wyrównać ten teren, żeby to było łatwiej postawić. No, powiedzmy, że tak postawimy to. No i to trochę może akurat w przypadku tego młynu to bym został jednak tylko i wyłącznie przy produkcji, bo to rzeczywiście trochę szpeci ten młyn akurat. Dobra, to nie był dobry pomysł, tak więc to. To więc mam nadzieję, że rozumiecie pomysł na tą modyfikację i ona w swojej prostocie jest po prostu genialna. Zwłaszcza dla tych, docenią tą modyfikację ludzie, którzy grają na przykład na mapie No Man's Land i sami próbują sobie stworzyć własne punkty sprzedaży, własne fabryki. Wystarczy postawić sobie jakiś budynek, który jest tak naprawdę dekoracją, ale wizualnie wygląda jak jakaś fabryka i dołożyć do tego po prostu tylko i wyłącznie funkcję jakiejś tam fabryki. Tak więc moim zdaniem to rzeczywiście modyfikacja, która do tej kategorii jak najbardziej pasuje, bo jest to modyfikacja moim zdaniem prosta, ale bardzo, bardzo fajna. Tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to piszcie oczywiście w komentarzu. Być może macie jakieś wasze propozycje jakichś wybitnych modyfikacji, które chcielibyście, aby się tutaj pojawiły. Pozdrawiam, Anton.